W starych księgach drzemie dziewięć wieków historii cystersów, zakonu, który niegdyś był potęgą gospodarczą i teologiczną. Podczas dziewięćsetletniego trwania cysterscy mnisi pozostawili po sobie wiele rozrzuconych po całym świecie śladów. Czy dla kogoś, kto nigdy nie zajmował się historią zgromadzeń zakonnych, słowo cysters niesie konkretne treści? Czy wiąże się z jakimiś miejscami na mapie Polski czy świata? Architekt z cystersami powiąże wynalazek cegły. Historyk sztuki powie o pracy warsztatów zakonnych, iluminowanych manuskryptach w stylu cysterskim. Byli doradcami królów i papieży, dziejopisami narodów, a żyli z pracy rąk własnych, zgodnie z hasłem reguły ora et labora. By dotrzeć na polskie ziemię, musieli przewędrować całą Europę, a my dziś podążamy ich tropem. Gdy dziś zakołatamy do drzwi klasztornych pocysterskiego opactwa w Trzebnicy, otworzy nam siostra Boromeuszka, bo cystersek nie ma tu już od czasów kasaty zgromadzenia, czyli od roku tysiąc osiemset jedenastego. W czasach, kiedy powstawała ta pieśń w małym, położonym na północ od Wrocławia mieście Trzebnicy, został właśnie zatwierdzony pierwszy na Śląsku żeński klasztor. A było to w roku tysiąc dwieście pięćdziesiątym trzecim, kiedy już od pół wieku w Trzebnicy mieszkały cysterskie mniszki. Rok tysiąc dwieście drugi zaowocował dla tego miejsca stworzeniem przez księcia Henryka Brodatego klasztornej fundacji. Dla niej to książę sprowadził w tysiąc dwieście trzecim roku pierwsze mniszki. Przybyły one do drewnianych jeszcze budynków klasztornych z klasztoru świętego Teodoryka w Bambergu. Mieszkały tu benedyktynki wspólnoty kluniackiej, ale tylko przez pierwszych piętnaście lat istnienia klasztoru. W roku tysiąc dwieście osiemnastym Trzebnicki konwent jako pierwszy żeński w Polsce został przyjęty do zakonu cystersów. W rok później siostry cysterski uczestniczyły w uroczystym poświęceniu swej trzebnickiej świątyni, która była wówczas surową, nieotynkowaną ceglaną budowlą. Barwne ryciny kodeksu lubińskiego ukazują historię pierwszych mniszek i ich opiekunki świętej księżny Jadwigi Śląskiej, uznawanej przez historię za bezpośrednią sprawczynię ufundowania klasztoru przez jej męża, księcia Henryka.
Dzisiejszy monumentalny wygląd zespołu klasztornego jest efektem kilku przebudów, które musiały nastąpić po wielu zawieruchach wojennych szalejących przez wieki na tych terenach. Pomiędzy trzynastym i piętnastym wiekiem cysterski przeżyły tu najazd Mongołów, grabieże husytów, przemarsz wojsk Macieja Korwina. Nawet dwukrotna epidemia czarnej śmierci nie oszczędziła Trzebnickiego grodu. Panny cysterski, jak dawniej pisano, były mieszkankami Trzebnickiego opactwa aż do tysiąc osiemset jedenastego roku. Kres klasztorowi przyniosła kasata, przeprowadzona na podstawie sekularyzacji w Prusach. Barokowa figura świętego Jana Nepomucena dominuje nad małym placykiem stanowiącym pierwszy dziedziniec klasztorny. Stąd droga wiodła niegdyś do skrzydła północnego, które było siedzibą opatki. Reprezentacyjna część klasztoru przyozdobiona została wspaniałym w formie portalem, dziełem Jana Jakuba Hausera. Centralne miejsce rzeźbiarz poświęcił figurze Matki Boskiej z Dzieciątkiem i kulą ziemską. Na balustradach schodków wspierają się figury świętych, scholastyki i Humbeliny. Natomiast łuk portalu zaludniają postacie świętych Anny i Jadwigi. Pierwszy trzebnicki klasztor wybudowano w tym miejscu na początku trzynastego wieku dla sióstr cystersek. Zabiegała o to księżna Jadwiga Śląska, żona Henryka pierwszego Brodatego. Prace budowlane przy drewnianym klasztorze rozpoczęły się wraz z podjęciem przez księcia fundacji, czyli w roku tysiąc dwieście drugim. Pięć lat później prowadzono już prace przy murowanym klaustrum, które przetrwało do końca dwunastego wieku. Barokowa przebudowa miała jeden ujemny aspekt, bo zniszczyła pierwotny układ trzech portali. Zachował się tylko jeden z tysiąc dwieście pięćdziesiątego roku, zwany Dawidowym. Odkrył go i ocalił Alfred Zinkler. Dzięki niemu możemy oglądać to arcydzieło romańskiej kamieniarki i zarazem najstarszą zachowaną podobiznę książęcej pary, Henryka i Jadwigi. Skrzydła klasztornych krużganków prowadzą ku pocysterskiej bazylice rozbłyskującej złoceniami barokowych ołtarzy, zdobień i rzeźb Józefa Mangolta. Prezbiterium bazyliki kryje pewną tajemnicę. Otóż w roku tysiąc dwieście trzydziestym ósmym pod posadzką świątyni pochowano jej fundatora Henryka pierwszego Brodatego. Tuż obok w połowie piętnastego wieku spoczął Konrad Feuchtwangen, wielki mistrz zakonu krzyżackiego, który zmarł w Pradze w roku tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym szóstym, a pochowano go w Dabowicach koło Czasławia. Gdy husyci zniszczyli tam krzyżacki kościół, Konrad ósmy Oleśnicki postanowił pochować mistrza krzyżackiego obok piastowskiego księcia, by razem stanowili symbol cnót rycerskich.
W bocznej kaplicy, w barokowym sarkofagu wykonanym z czarnego marmuru dębnickiego i różowego paczółtowickiego, spoczywa święta Jadwiga Śląska. U stóp tej alabastrowej rzeźby złożono w roku tysiąc siedemset siódmym ostatnią potomkinię rodu Piastów, księżnę Karolinę, której za przejście na katolicyzm wyrzekła się matka.
O jasna gwiazdo na śląskim niebie.
Do kaplicy świętej Jadwigi od stuleci pielgrzymują rzesze pątników. Raz w roku siostry Boromeuszki, współczesne mieszkanki pocysterskiego klasztoru, idą tu w procesji, niosąc jedyną pamiątkę po księżnej Jadwidze. Zabytkowa kołyska z rzeźbą Jezusa wykonaną z kości słoniowej, przenoszona raz w roku przez zakonnicę, była w średniowieczu pierwotną formą szopki. Z Trzebnicy udajemy się w podróż na północny wschód, aby dotrzeć do Antonina. Książę Antoni Radziwiłł, zapalony myśliwy, ale i mecenas sztuki, kompozytor, wiolonczelista, postanowił w swych włościach przygodzickich założyć swą letnią rezydencję. Tak, biorąc nazwę od imienia właściciela, powstał Antonin. Drewniany pałac na fundamencie z rudy darniowej ma plan greckiego krzyża z oktagonem w środku. Cała konstrukcja, oparta na centralnej kolumnie, zaprojektowana została przez Karola Fryderyka Schinkla. Pałac myśliwski wzniesiono w latach tysiąc osiemset dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery. W pięć lat później miała tu miejsce wizyta, która stała się jednym z najważniejszych wydarzeń w historii Antonina. W pierwszych dniach września tysiąc osiemset dwudziestego dziewiątego roku zjechał do Radziwiłłów z kilkudniową wizytą Fryderyk Chopin. Świadectwa z epoki mówią o skomponowanym tu polonezie C-dur na fortepian i wiolonczele, którego prawykonanie miało miejsce w tej sali. Chopin pisał do przyjaciela o nawiązanej przyjaźni z księżniczkami. Jedną z nich, Wandę, uczył gry na fortepianie, a ona w zamian pokazywała mu uroki antonińskich krajobrazów. Teraz wędrujemy na południowy wschód do Milicza i przenosimy się w czasy, gdy tereny te były własnością piastowskiego księcia Konrada Oleśnickiego. W czternastym stuleciu wzniesiono tu pierwotny zamek, a dwa wieki później powstała na jego bazie nowa warownia. Gdy zapalił się od uderzenia pioruna, nikomu nie udało się go uratować. Ale Milicz słynny jest z innej budowli i związanej z nią opowieści.
W roku tysiąc pięćset osiemdziesiątym szóstym Ewie Maltzahn, właścicielce okolicznych dóbr, we śnie ukazał się przybysz z podziemnej krainy. Prosił on, by hrabina zgasiła świecę, bo skapujący wosk wpada przez deski podłogi do podziemi, gdzie synowa stwora rodzi, a dym utrudnia jej oddychanie. Dodał jeszcze, że na drugi dzień pojawi się w pałacu, by opowiedzieć, jak przebiegł poród. Ponoć drugiego dnia stwór z podziemia przyniósł Ewie Maltzahn sznur pereł i obiecał, że perły będą odtąd chronić rezydencję w Miliczu. Widocznie są one tutaj do dziś, bo ukończony w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym pałac zachował się nietknięty. Minister na dworze pruskim w Berlinie, Karol von Maltzahn, kazał wznieść na ówczesnej granicy Śląska i Polski godną swego magnackiego rodu siedzibę. Miejsce to odwiedził nawet w tysiąc osiemset dziewiętnastym roku car Aleksander Pierwszy. Andrzej Maltzahn był wielbicielem sztuki i w lecie zapraszał tu artystów. Pamiątką po jednym z takich plenerów jest fontanna z piaskowca. Nadeszła pora, aby przypomnieć, że opowieściami o Miliczu wcale nie odbiegliśmy od tematyki cysterskiej. Cały czas podróżujemy po terenach, które niegdyś zagospodarowywali cystersi, a później na nich pracowali, zgodnie z zasadą swego regułodawcy Benedykta z Nursji ora et labora, módl się i pracuj. Gdy wypłyniemy z Milicza rzeką Baryczą, to tuż za miastem znajdziemy się na terenie rezerwatu krajobrazowego. Są to Stawy Milickie, jedne z największych w Europie rybnych stawów hodowlanych. Cystersi założyli je jeszcze w piętnastym stuleciu. Jadąc na północ, już tylko dziewięć kilometrów dzieli Milicz od Cieszkowa, osady, która miała wielu właścicieli, ale wszyscy pamiętają tylko tę jedną niewiastę, polską arystokratkę Katarzynę Ludwikę z Sapiehów. W położonym na Wysoczyźnie Leszczyńskiej Cieszkowie pozostały dwa kościoły będące pamiątkami po Katarzynie, córce Jana księcia Sapiehy, hetmana wielkiego litewskiego. Pierwszym mężem osiemnastoletniej arystokratki był jej kuzyn Michał Antoni Sapieha. Po dwunastu latach małżeństwa związek ten unieważniono. Po rozwodzie odważna niewiasta poślubiła pałacowego kamerdynera, Wojciecha Pawła Żywnego. Kupiła mu Cieszków, a z oburzoną rodziną zerwała kontakty.
Oglądamy właśnie jeden z kościołów ufundowanych przez Sapieżynę. Nie byłoby w nim być może nic oryginalnego i zasługującego na uwagę, gdyby nie pewna prawidłowość w zdobiących ołtarze obrazach. Wszystkie święte mają twarz Katarzyny Ludwiki Sapieżyny. I jeszcze coś. Ten kościół miał być zadośćuczynieniem za grzechy magnatki. Jego budowę polecił Sapieżynie jej spowiednik. Nie wiadomo, co miała ona na sumieniu, choć okoliczności jej dość swobodnego życia podpowiadają, że nie żałowała sobie w żadnej materii. Mężowi kupiła herb i pałac, by nie czuł się zdeklasowany. Na starość zajęła się dobroczynnością. Pod ufundowanym przez siebie kościołem kazała wymurować kryptę, w której spoczęła w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym dziewiątym. Był to co prawda koniec żywota, ale nie koniec historii niezwykłej arystokratki. Po kilkunastu latach otworzono trumnę i okazało się, że ciało Sapieżyny nie rozpadło się, ale uległo samomumifikacji. Oczywistym jest fakt, że takiemu miejscu muszą towarzyszyć opowieści o nocnych zjawach. Legenda Sapieżyny ma związek z jeszcze jedną istniejącą zagadką, która na pewno nigdy nie zostanie rozwiązana. Sapieżyna opowiedziała wszystkim o swojej spowiedzi, po której ksiądz jako pokutę zadał jej wybudowanie kościoła. Nie przekazała jednakże, dlaczego wzniosła aż dwie świątynie. A jej duch do tej pory błądzi po widmowych ruinach pałacu.